D T jeden to propozycja firmy Denon w kategorii mini systemów audio w przystępnej cenie. Wywodzący się z wielokrotnie nagradzanego modelu D M czterdzieści jeden, nowy system D T jeden oferuje najwyższej jakości dźwięk Denon Hi-Fi w kompaktowej obudowie. Od rozpakowania do użytkowania potrzeba jedynie kilka minut. Konfiguracja jest szybka i łatwa. Dwudrożny system głośników zapewnia doskonałą jakość dźwięku, która jest synonimem marki Denon. Ciesz się ulubionymi płytami C D, słuchaj radia A M, F M oraz streamuj praktycznie nieograniczoną liczbę utworów przez Bluetooth z nienaganną jakością dźwięku. Minimalistyczna, kompaktowa forma modelu D T jeden daje pewność, że system łatwo wkomponuje się w każde miejsce w Twoim domu. To niewielkie urządzenie jest w stanie uwieść nie tylko swoim wyglądem, ale i możliwościami. Nie zapomniano tu również o funkcjonalności. Urządzenie zostało wyposażone w radio F M A M, optyczne wejście cyfrowe, wejście analogowe oraz Bluetooth dający wolność w słuchaniu dowolnej muzyki. Oczywiście nie zapomniano tu również o cichym i niewielkim napędzie C D. Zastosowanie mechanizmu typu slot-in pozwoliło przyjąć czystą i kompaktową formę tego urządzenia. Również przyciski na panelu frontowym zostały umieszczone w jednej linii, co zwiększa ich czytelność i ergonomię. Pilot zdalnego sterowania został wyposażony łącznie w czterdzieści sześć przycisków. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale to dlatego, że ich układ został rozplanowany tak, aby był czytelny i przyjemny w użytkowaniu. Jednak wygląd to nie wszystko. Denon w swojej historii istnienia zasłynął z wyjątkowego dźwięku, który jest obecny również i w tym urządzeniu. Jednak jak firma Denon uzyskuje taki wyjątkowy dźwięk? W znaczącym uproszczeniu można podzielić to zagadnienie na dwa bardzo ważne etapy. Jest to dobór komponentów oraz optymalizacja brzmienia. Jeśli mówimy o komponentach, to tu nie ma miejsca na kompromisy i wybierane są jedynie najlepiej brzmiące podzespoły spełniające określone wymagania. Optymalizacja brzmienia jest nieco bardziej złożonym procesem, wymagającym ogromnej wiedzy i doświadczenia, którego posiadania akurat firmie Denon nie można odmówić. Współpraca działów technologicznych oraz akustycznych jest nieodzownym elementem tego procesu. Aby zapobiec cyfrowym zniekształceniom pochodzącym z zasilacza, został on zamontowany na osobnej płytce oddzielonej dodatkowo metalową przegrodą izolującą od wrażliwych układów audio. D T jeden jest kompletnym zestawem, w którego skład wchodzą również dwudrożne głośniki z dwu i pół centymetrowym przetwornikiem wysokotonowym oraz dwunastocentymetrowym przetwornikiem średnio- i niskotonowym. Jeśli uwielbiacie słuchać muzyki, ale nie jesteście jeszcze gotowi na większe systemy audio, to mini system Denon D T jeden jest produktem właśnie dla Was.